Siemanko, z tej strony Hanka Skakanka. Co się stało? Ja właśnie tutaj sekundę temu... Siemana, siema. E, ogółem mamy disco polo. Nie wiem, co się odwala. Ej, zobaczcie! Ej, co to? Co to?
Pety! Pet shop.
What the fuck?
Ja chcę tego peta.
Ty.
Czy one na mój ogród?
Ej, czy tak się da?
Hanka! Twój pet, ten pet coś u ciebie robi.
Jaki?
Ej, u mnie też.
Ej, bo ja mam chyba takiego peta już dostałam.
Też mam peta, patrz jakiego!
Nie, bo ja mam dwa pety.
Patrz jakiego ja mam peta!
Ale nie, ty go nie dostałaś.
Ale on sam mi chodzi po ogrodzie.
No tu może ci chodzić, bo mamy disco polo. Ej, tu jest niedźwiedź polarny ogółem.
No. Ja chcę tego.
Raccoons! Raccoons!
Ja chcę tego! Rakon!
Nie, raccoons nie dostaniesz pewnie.
Rakon z krokodylem.
O! Patrzcie, sobie miałam nowe jajko. Pieska mam! Dostałam pieska! Słodkiego. I mam pieska.
O mój Boże.
Ej! Teraz nie wiem, co się właśnie odwala. Ja...
Ja już dostałam chyba jakiegoś peta.
A ja zaraz stracę rozum. Ja, ja mówię naprawdę. Ja zaraz rozum stracę.
Nie, ale chodzi mi jakiś pet.
Ej, wiesz, że ty masz muchomora, który jest warty trzydzieści milionów?
Dać ci krówkę?
Krówkę? Ty chcesz krowę? Ale nie, bo i tak masz nadal swoje pety. Normalne.
Ale jakiś pet mi chodzi!
No bo właśnie ci chodzi, bo tutaj są obce pety. To są najrzadsze pety. Idę na nie. O nie! Nie wiedziałam, że to aż takie będzie. Nie myśl, nie wiedziałam, że można na, nie, na to wejść, ale nie można. Co się odwala, no ludzie, no. Ludzie, czy chociaż na, raz normalnie możecie być na Grow a Garden? Ej, co ja dostałam? Ej! Ej, bo ja dostałam jakiegoś chicken zombie. Ej, dobra, biorę psa i... Gdzie mieszka?
Przemek się.
Biorę psa. Pick up.
A ja biorę krówkę.
Sorki, piesek. Ale muszę to zrobić. Ale, ej, tu są same legendarne. Co się odwala?
osiem tysięcy za peta. Za psa. Co to? What the fuck? Ej, dostałam ogółem chicken zombie. Co się stało? Ej, teraz mi ten tygrys z Burning Woodem mi tu chodzi.
Jaki tygrys?
Ej, mam chicken zombie.
Tak.
Też masz chicken zombie?
Tak.
Ej, ogółem kto coś...
Ej, sugar apple.
Ej, kto teraz gra w Grow a Garden, <laughs> to ma teraz imprezę Bailando. Co nie?
No.
Ty, ja sprawdzę coś na Seed Shop.
Aha.
Może jak coś będzie dobrego. Co?
Groch! Groch!
Grochach pięć? Pięć? Ja kupuję wszystkie. Kakao i paprykę. Ej, groch mam! Odkryłam nowy groch. Tylko muszę miejsce znaleźć. Ej, mam idealne miejsce, bo zaoszczędziłam sobie troszkę miejsca. Tylko będę musiała rzeczy stąd wykopać. Ej, ogółem będę miała groch. Ej! To jest nowa rzecz. Ja dosłownie jestem tak podekscytowana. No gdzie to posadzić, to gówno? Ty, ja tego posadzić nie mogę, iks de. Ej, co jest znowu na Seed Shop? Jak będzie to nowe, to ja y, zemdleję psychicznie. Muchomory! Muchomor seed! Ty! Jest! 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 Udało się! Odkryłam nowy sens życia! Ender Strawberry kupuję! To! Sugar Apple sześć! Co się odwala? No kupuję! Co się odwala?
Mango!
Jezu Maryja, bot, Matko Święta! Ja nawet tego nie kupuję, bo mi się nie chce! Ja sama nie wierzę, co się tu odwala psychicznie. Znowu coś jest na Seed Shop. dwadzieścia cztery razy. Co się te, co teraz tym razem? A nic. Jezu! Ja mam taką adrenalinę teraz. Będę musiała znaleźć jak najwięcej miejsc. Zobaczcie, co osiągnęłam. To! To!
Jestem tak zjarana, wam mówię, że po prostu masakra. Teraz, teraz y, zaraz zadzwonię do mojej koleżanki i powiem, żeby jak najszybciej weszła w Grow a Garden, to ona sama Jezu nie uwierzy. Jezu, mnie jeszcze za mapę wywaliło!
Też.
Co się tu... Od...
Mnie pet wywalił za mapę.
Co się odwaliło? Ej, ja nie wiem, co powiedzieć. Ja nie wiem, co powiedzieć. Ja dziękuję Grow a Garden, że teraz mam wszystko. Gdzie mnie przeniosło? Jezu Maryja. Teraz tutaj są same największe te. Teraz moje życie stało się sensem. Teraz nie jestem najsłabsza w Grow a Garden. Tylko jestem mocnym gościem. I znowu to samo! Znowu to samo, Zośka! Znowu to samo!
Te pety są jakieś <laughs> powalone.
Warto marnować pieniądze, co nie?
No.
Eee... Ej, coś mnie wywaliło. Ej, wywaliło mnie nawet już. Za to. Ej, co mnie wywaliło? Ej, wywaliło.
No mnie też wywaliło!
No!
Musimy być bezpieczni.
Ja sprawdzę, czy jest Burning Bud. Nie. Nie no. Jeszcze E...
N! Gigant Pizza!
M... Groszek jest znowu. Ember Lily. Ludzie, ja muszę założyć drugi ogród. Ja tego ogrodu już nie będę miała. Ja wymieniam ogród. Ja wymieniam ogród, bo mam dwa ogrody. Od dzisiaj mam ten ogród i będę miała same najlepsze rzeczy.
Tak. Ja idę wymieniać.
Sugar Apple. Teraz jestem tak nawet o siebie zazdrosna. Nawet mój kolega tyle tego nie ma. Picione maki nam! Picione! Co się odwala? Ludzie, wy to zobaczcie. <laughs> Nie, to jest oszałamiające. Nawet znowu kolejne Ender Strawberry. Ja jestem wdzięczna. Ja jestem wdzięczna, co się tu odwala. To ja sama nie wiem.
Ja po prostu jestem w szoku. Ja jestem w szoku, normalnie, w szoku. Dobra, biorę mango. Ej, trzynaście jest tego. Dobra, biorę kaktusy, mnie to nie obchodzi. Bambo nie biorę nawet. Boże, jestem tak wdzięczna y, adminowi. Admin, admin, jak to widzisz, to dzięki wielkie. Teraz moje życie stało się większe. Teraz mam najlepszy ogród. Mam najlepszy ogród od wszystkich z moją siostrą.
Pomocy!
Moi koledzy nawet tak luksusowo nie mają. <laughs> To teraz będę od nich lepsza. Je... O kurczę. Ej, co się dzieje? Ej, bo ogółem mam kakao seed. Pierwszy. Impreza! Lip, y, moja najlepsza B F F mi tego nie uwierzy. Wyślę jej ten filmik i po prostu ona sama zwariuje psychicznie. Ona zwariuje psychicznie, mówię wam. A tu. Ja zobaczę, co jest znowu na Seed Shop. Jak znowu jest to samo, to y, ja nie wierzę. Jest trzydzieści bamboszów i jest kolejny Giang Pisone. Oh my God. Ja nie wiem, co się odwala, ludzie! Co się tu odwala? Jezu Maryja! A czy to się da się pominąć? Ej, da się? Co się odwala? Nie, ludzie, ja zaraz zemdleję. Ja nie wiem, co się odwala. Ja nie wiem, co się odwala, no proszę, powiedzcie mi. Dobra, nie, to już jest za dużo powoli. Nic nie ma? No nie ma. Nie. Ja od dzisiaj mam dwa ogrody i będę zmieniać so, e, i e, dzisiaj będę miała ten ogród. Oficjalnie. Kto chce mnie dodać do znajomych, to zapraszam.
Fajna podłoga dwa, dwa, dwa i cztery, to też jest sześć. Ja słyszę,
Ej, znacie tą piosenkę?
Je, znowu Ender Strawberry. I to? Ty, Burning Budy, cztery!
Cztery Burning Budy?
Cztery. Ja nie wierzę własnym oczom. Ja nie biorę słabych. Teraz zawsze o godzinie siedemnastej trzydzieści jeden wchodzę na Grow a Garden. Bo się dzieją takie dziwne rzeczy. Ja ogółem nie wierzę. Ludzie, powiedzcie mi, powiedzcie mi, czy to jest na- prawdziwe. Czy to jest prawdziwe? Bo ogółem w tamtym ogrodzie to mi już się nic nie mieści. Ale tu już tak. I sadzę te rzeczy, bo ja już mam trzynaście mango seed.
A ja sobie...
Powiedzcie mi, co jest czymś złego?
E, dobra.
Ja ogółem sama nie wierzę, co się odwala. Co się odwala, to ja nie wiem. Ja nadal, ja nadal nie panuję nad słowami, bo zemdleję psychicznie.
Ciekawe, co jest na
Burning Bud cztery. Coś jest? Czy nic? Nic. Na razie nic. Ej, to jest najlepszy dzień mego życia. Najlepszy dzień. Ej! A nie, myślałam, że on do mnie przyszedł i że mi da wszystkie najlepsze rzeczy, które istnieją.
To.
Że nawet te, które nie istnieją. Burning Bud, dobra, mnie to nie obchodzi, ja to sadzę z przodu tutaj dosłownie.
Ile można czekać, żeby zmienić?
Wszyscy mi teraz będą zazdrościć. Ja się nie wiem, co odwala. Jestem teraz po prostu tą najlepsza. Au, no.
Jeszcze trzy Burning Budy.
Gdzie mogę posadzić? Dobra. Ludzie, co się odwala? O kurde, ej, wywaliło. Prawie mnie wywaliło. Ej, nawet... Ej, bo ja kamerką nie mogę ruszać.
Tak.
Ogółem.
Idę zobaczyć, co jest tutaj na petach.
Ej, co się odwala?
Idę zobaczyć, co jest na petach.
Ej, nie mogę, nie mogę ruszać kamerką. R. Ej, nie mogę odrodzić. Co się dzieje? Opuść.
Opuść. Ja nie wierzę, co się odwala na moim serwerze. Czy mi jeszcze myszka ogółem działa? No działa. Nie no ludzie, ja zaraz zemdleję psychicznie.
Ja od nowa wchodzę w Grow a Garden, no ja nie wiem.
Ja też, ja sama nie wierzę. Co się właśnie odwala? Admin, przesadziłeś z tym. Po prostu admin z tym przesadził.
Jak znów to będzie, to ja nie wiem.
O! Już jest normalnie u mnie.
A jak znów to będzie, to ja nie wierzę.
U mnie już jest normalnie. Chociaż.
Dobra.
Chociaż jest git.
Romi, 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 Romi.
Czy nadal są te rzeczy? Już nie. Ogółem nie wiem, co się odwala. E, zobaczcie. E, farma na...
Czemu nie mogę zmienić na drugą farmę?
No jeszcze musisz dwie minuty poczekać, no Jezu no. Tutaj mam groszek. A nie, tu będzie, tu, nie. Tutaj sadza, jeszcze sadziłam. Grosz.
Co to?
To mój zombiak. Jezu. Czy mam tu moje seedy? Nie. A miałam jeszcze. Nie, już ich nie miałam. Dobra, ludzie, na wszystko już przetrwało, więc chyba już kończę, bo na razie ja tu muszę, ja muszę skończyć i jeszcze muszę się uspokoić e, i po prostu już ogarnąć, co się właśnie odwaliło, tak jak widzieliście. To by było na tyle. Zostawcie lajka i suba, napiszcie w komentarzach, jakie najbardziej gry lubicie i czy wam te wakacje dobrze minęły. Pa, pa!
Pa!